Konin zajął 23. miejsce na 103 pozytywnie ocenione wnioski w polsko-szwajcarskim programie rozwoju miast. Brzmi obiecująco do momentu, w którym okazuje się, że tylko kilkanaście miast dostanie pieniądze. Sam ranking to jedno. Warto spojrzeć na to, co Konin chce zrobić z ewentualnymi 80 milionami złotych. Miasto chciałoby je wydać na rozbudowę schroniska dla bezdomnych zwierząt za ponad 13 milionów złotych, remont Urzędu Miejskiego za ponad 11 milionów, a także na flotę dla służb czy klub seniora za ponad 3 miliony złotych. Zastanawia więc fakt priorytetów ewentualnego wydatkowania tych środków, skoro program w swoim założeniu ma wspierać miasta zagrożone utratą funkcji społeczno-gospodarczych, czyli takich, które borykają się z odpływem ludności, bezrobociem, upadkiem dużych przedsiębiorstw, a to, jak twierdzą mieszkańcy, realne problemy miasta.
Czy uważa pan, że miasto wciąż potrafi zatrzymać wyludnienie, czy jest to tak zwane malowanie fasady?
Na dzień dzisiejszy na pewno nie potrafi. Od dłuższego czasu, od 10-20 lat w tym mieście nic się nie dzieje. To miasto cały czas wygasa. Po zniknięciu huty kolejne padają elektrownia, kopalnia i tak dalej. Natomiast w to miejsce nic nowego nie zrobiono i w dalszym ciągu nie ma żadnej nadziei, żeby to cokolwiek zadziało się. Nadzieją była elektrownia atomowa, ale to też chyba są mrzonki na tą chwilę.
Ale no by trzeba było tutaj dużo, dużo zrobić w tym mieście jeszcze.
Co na przykład?
No jakiś zakład otworzyć może taki, no, czy nawet chociażby jakby tą elektrownię atomową pobudowali, to ile ludzi będzie miało po prostu no, pracę tutaj z regionu naszego.
W tej chwili nie. W tej chwili tu nie ma pracy do nikogo. Mojej znajomej córka, proszę panią, ma 27 lat. Pracuje w tej chwili w McDonaldzie. Dojeżdża do pracy 100 kilometrów. Tak to wygląda w tej chwili. No, gdzie tu po studiach młodzi mają pracować? Bo ja tu nie widzę niczego. Ja dzięki Bogu jestem na emeryturze. To jest pół biedy. Młodzi nie mają tu szans.
Jak będzie elektrownia atomowa, to może to się jakoś zmieni, ale jak do tej pory to wszyscy młodzi szkoły kończą i uciekają stąd.
W Koninie w zasadzie perspektyw, jeżeli chodzi o zatrudnienie, no ileś ludzi może w galeriach pracować, tak? Nie ma zakładów, nie ma perspektyw na taki rozwój przemysłu. Także nie wiem, czy to jest do zahamowania ten proces.
I tutaj pojawia się zasadnicze pytanie, jak przebudowa urzędu i zakup dwóch elektrycznych samochodów dla Straży Miejskiej pomoże bezrobotnym? Czy młodzi wrócą do miasta, bo zobaczą, że Konin ma inteligentny system informacji o zużyciu energii i nowe schronisko dla zwierząt? Zdanie mieszkańców Konina nie pozostawia złudzeń.
Jest tutaj nieciekawie. Tu się w Koninie według mnie nie robi wiele, żeby nie powiedzieć prawie nic. No działanie, żeby pan prezydent nareszcie się obudził i zaczął robić coś dla mieszkańców. Kładka tutaj, nie wiem, czy pani zorientowana, może tak. Kładka, tak bliziutko tutaj miałam Zamknięta, trzeba było pomyśleć wcześniej, żeby tym ludziom starszym udostępnić.
Czekamy na przejście zrobione na ulicy Okólnej przez tory, bo my nie mamy jak chodzić. My chodzimy albo pod torami, no przeważnie, ale są ludzie, którzy chodzą po torach, bo mają garaże po drugiej stronie i bardzo to długo trwa. Już 4 lata chyba dobrze walczymy razem z naszym panem radnym. No i niestety, ale to bardzo długo trwa i tylko liczymy na to, że te fundusze pomogą w tym, żebyśmy to przejście w końcu mieli.
Więcej powinno troszeczkę pieniążków moim zdaniem iść na schronisko, jeżeli takowe miasto utrzymuje. Natomiast czy na remont samego obiektu, jakim jest Urząd Miasta, no nie wiem, ale proporcje powinny być zmienione.
I najważniejsze dla nas, o tutaj dla koleżanki, dla mieszkańców Niesusza w Koninie, jest przejście dla pieszych na ulicy Okólnej przez tory, dlatego że to jak robili wiadukt, zamknęli nam, my musimy teraz chodzić albo wysokimi schodami do góry, albo przelatujemy przez tory, znaczy ja akurat nie, ale ludzie, którzy mają garaże, tak na pewno jeszcze przechodzą, albo ze zwierzętami, ze ściekami musimy się tak nachylić porządnie, żeby przejść i to jest chyba wstyd dla Konina i dla naszych władz, że 4 lata walczymy i jeszcze nic nie zrobili ku temu.
Wydaje mi się, że raczej remont ulicy, jaka tam jest, nie ten, to przy targowisku i utwardzenie placu wjazdu na targowisko parkingu, bo tam jest po prostu dużo ludzi korzysta z całego miasta, a jest faktycznie no, trudny wjazd i parkowanie.
Bo ostatecznie, choć program umożliwia nawet 100% dofinansowania, chodzi o coś więcej niż to, żeby było ładnie. Walka z depopulacją to nie konkurs na estetykę, lecz test na odpowiedzialność i zrozumienie lokalnych potrzeb. Potencjalni mieszkańcy nie oczekują nowej elewacji urzędu czy elektrycznego radiowozu. Oczekują pracy, bezpieczeństwa, szansy na rozwój i powodu, by wrócić i zostać.